Na pewno znacie te spotkania rodzinne, gdzie ciocia wyciąga album i zaczyna opowiadać swoją historię o, o swoim dzieciństwie, o, o swojej rodzinie. I dzisiaj będzie właśnie taki odcinek, tylko że nie o, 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 o historii nie będzie opowiadała ciocia na podstawie zdjęć, a pan Roman Kiera, który zbierał te fotografie przez, przez długi czas.
Witam.
Także zapraszam Was na niezwykłą historię po zdjęciach, które ukazują historyczne miejsca, historyczne sytuacje z Dąbrówki i okolicy.
No to więc zaczniemy od dwóch ciekawych takich map na wstępnie, a mianowicie to mało kto wie, że o tu jest, tutaj znajduje się Dąbrówka Wielka, granica i jeszcze to, kiedy, bo tu jeszcze jest Gruz Dąbrówka, czyli jeszcze kiedy, przed powstaniami. A tutaj napis Russland, czyli tutaj jeszcze Polska pod zaborem rosyjskim, ta część. Na drugiej mapie już mamy, kiedy Dąbrówka Wielka tutaj jest, jest w powiecie świętochłowickim, czyli tu. I ciekawe, że graniczymy wtedy z województwem kieleckim. Powiat Katowice i tu jest tak zwany klin bytomski, który, który wchodzi najbardziej na, na wschód. I to jest Bytom niemiecki tutaj wtedy. Także to taka ciekawostka odnośnie.
Yy, propos tej mapy jeszcze, to tramwaj, który jeździł z, do, ze Świętochłowic na Dąbrówkę, był plombowany.
Tak. Nie, to, to jeden z, tu z Brzezin jeździł.
Mhm, z Brzezin?
On z Brzezin jeździł do Piekar i on jeździł tu. Przez Bytom do Piekar, tu.
Aha, okej. I na czas wjazdu do Bytomia był plombowany.
Można powiedzieć, tak. Tak, tu był, tu, tu trzeba było zaplombować, no go i ten, tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Czyli jadąc tramwajem przekraczało się granicę.
Także tutaj właśnie, tutaj dwa razy przekraczał, w jednym miejscu i w drugim miejscu, nie?
Mhm.
Być może, że tu jeszcze też jakieś tramwaje były, ale, ale na pewno ten tu dwa razy przekraczał tutaj. Ten, to my go tam później dalej będziemy mieć. No tutaj e, typowe zdjęcie Dąbrówki dziewiętnastowiecznej, początek dwudziestego wieku, kiedy wszystkie zabudowania, zabudowania prawie jeszcze są drewniane i pokryte strzechą słomianą, nie?
Mhm.
Tutaj wszystko i później po tym wielkim pożarze tej części Dąbrówki północnej, razem z, tu gdzieś powinna być kaplicka, kaplica powinna być, która spłonęła i nakazano wtedy już budowę budynków z kamienia, z cegły, i, ale nie wolno było właśnie drewnianego ani, ani słomianego.
Mhm.
No to, co e, w poprzednim razie opowiadałem też, tu widać właśnie ta pompa z tego, e, z wodociągu przez Dąbrówkę też, to jest fragment tutaj, e, końcówka tego, tego mechanizmu nie widać i, i tu jest resztę po prostu e, widok na jeden z domów i też właśnie jeszcze ze strzechą, nie?
Mhm.
Jeszcze ze strzechą. Tu jest ten dom pana Kaczmarczyka. No i właśnie tu było po lewej stronie było te, te gniazdo bocianie było. No tu następnie tak samo mamy zabudowa jeszcze też ze strzechą. No a tutaj na tym zdjęciu typowo, typowa brama wjazdowa na, do gospodarstwa. Takie po prostu bramy.
Bardzo solidnie wygląda.
Dzisiaj jeszcze podobne są, chociaż już murowane jeszcze na Dąbrówce, dwie takie charakterystyczne, jakby jechać na tych zakrętach tam e, niedaleko poczty.
Mhm.
To tam są takie dwie bramy, tylko murowane, nie? One są już teraz. To, to jeszcze taka pozostałość jest, nie? Probostwo i sklep Kazimierza Siei. Każdy, każdy na Dąbrówce, kto powie, kaj idziesz do sklepu, do Sieje, to wiadomo, że szedł tu. Ale on ma tę ciekawą historię też.
Y
A mianowicie bez wojna tu był sklep kolonialny. I tym, w tym sklepie kolonialnym e, właścicielem albo, albo, albo e, gospodarzem wtedy niejaki Zuk by się nazywał, Niemiec był i on tam sprzedawał. I po wojnie on ucieka stąd, ale w tym sklepie kolonialnym zostają wszystkie materiały, którymi handlował, nie? Między innymi ręczniki i takie różne materiały. No i kiedyś, kiedyś e, organizują mecz Dąbrówka i Brzeziny. Jak zaczynają grę, patrzą, a ci zawodnicy z Brzezin mają po prostu szyte stroje z tych ręczników. I stąd się bierze tutaj ta nazwa i legenda, że na, na Dąbrówce ludzi z Brzezin nazywają ręcznikorzy. Także tu pochodzi właśnie stąd, bo jest druga, druga wersja tej nazwy, a mianowicie, że też taka jest, że kobiety wychodzące za mąż na, na Brzezinach musiały mieć zapas duży ręczników. No i stąd te ręcznikorzy, ale, ale ta jest bardziej e, wersja prawdopodobna, bo faktyczna jest taka, to jest z relacji.
Mhm.
A tu jest budynek policji na Dąbrówce, był takowy, no i tu już akurat mamy tą policję.
No tu straż pożarną, budynek dziś, tak, tylko dobudowany jest, dobudowany.
Budynek, który jest do dzisiaj, tylko jest dobudowany garaż jeden, tak.
Natomiast tu jest jeszcze w budowie budynek, gdzie dzisiaj poczta jest. Nie?
Mhm.
Ten budynek jest.
To jest wejście główne do poczty.
Tak, to jest do, do poczty główne wejście.
Której z kolei, bo poczta też była kiedyś w innym miejscu.
Wcześniej było tam, wcześniej w połowie bardziej.
Mhm.
No a tu e, budynek tej gospody, nie? Co opowiadałem.
Mhm.
No dzisiaj tam jest sklep żelazny w tym miejscu. A tak wyglądał wtedy, on jeszcze jest dalej, były takie duże, były okna, później było jeszcze przed, przed zmianą, e, gdzie wyburzono, bo wyburzono najpierw e, kawałek tu, to zostało, wyburzono tą salę. A w tej sali jeszcze wcześniej był sklep meblowy, zanim przed wyburzeniem. Tutaj. No jeszcze długo, długo jeszcze tutaj restauracja, full, taka właściwie taką pijalnia była tu, nie funkcjonowała, a już tej sali nie było, nie? Tu też jeden z budynków starszych w Dąbrówce. No. Okej. No tutaj jest kino Bałtyk, nie?
Mhm. Czyli to kino, które było faktycznie na Dąbrówce.
Podczas remontu. Tak, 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 podczas remontu. Zrobili kino Bałtyk, wyremontowali, później już nie, nie za zbyt długo nie funkcjonowało, nie? A już po remoncie było, bo wcześniej w kinie były, po prostu podłoga była prosta.
Mhm.
Po remoncie ją zrobili tak jak normalnie w kinach, nie?
Tak jak w kinie.
Czyli u góry, tym, że tam loża była z tyłu, z tyłu jeszcze w tym kinie, także każdy chciał iść na lożę, bo było wyżej zawsze. To tam było ileś tam tych miejsc na loży, można było wtedy tam sobie usiąść, nie?
Mhm.
No i tutaj sklep Karczma Wydry, on istnieje i ten napis zajazd w tej chwili zaczyna wychodzić.
Mhm. Tak, to jest przy skrzyżowaniu ze światłami, z przejściem.
Jak już ta, dokładnie, dokładnie. Zaczyna być widać ten napis zajazd tutaj, nie?
Mhm.
Jeszcze mamy jeden taki, taki gdzie był sklep, i, ale tam się zaciera z kolei ten, ten napis na tym. Tu jest ulica Rolnicza w tej chwili. To jest kiedyś tylko połączenie z dołkami było tą ulicą. To, to jest naprzeciw starej szkoły. Tam gdzie teraz są warsztaty.
Mhm.
Ona tam w dół idzie ta ulica, to, to i tu się na dołki szło. Tu na dołki się szło. Nie tak jak teraz w środku ulicy, tylko to tu się szło na dołki tą ulicą. No tu mamy klasztor. Zdjęcie wcześniejsze, no i późniejsze świętego Józefa, nie zakład świętego Józefa.
Mhm. Nieobecny.
No i tu co też w tej chwili też nie ma, a dzięki, dzięki temu, że siostra przełożona jeszcze te zdjęcie miała ołtarzy.
I udostępniła mi, żeby sobie po prostu zrobić te zdjęcia, no bo już tych ołtarzy nie ma, a jedynie zachowały się na zdjęciach, nie?
Mhm.
Także tutaj jest tako, im więcej zdjęć, tym jest, jest szansa, że, że się zachowają na dłużej, nie? Bo nawet jeżeli. A to, co opowiadaliśmy między innymi o kamieniołomie, to jest właśnie kamieniołom i tu jak ci panowie łupali ten, ten po prostu węglan wapna, czyli dolomity. No a nad kamieniołomem tu widocznie szyb. Też go już nie ma. Ten szyb, tu budynek tego szybu, to w zasadzie nie tyle, no to szyb był, tylko to taki budynek ceglany, prostokątny, u góry była siatka zabezpieczona i z boku wyjście, takie żelazne, taka po prostu brama do tego było, no i faktycznie szyb na, na chyba na czterdzieści metrów do kopalni Orzeł Biały. Także tu czasami rol, górnicy to po prostu wychodzili sobie tak i szli na Brzeziny stamtąd do macierzystej kopalni tam, żeby już się przebrać, nie? Ale to takie rzadkie zdjęcie właśnie z tego kamieniołomu, nie jest. No tu się jest, tu jest trochę może wyraźniejsze te zdjęcie, jak sobie pani zrobiła jakieś zdjęcie w tym kamieniołomie. No a, a wygląda dzisiaj to w ten sposób, nie? Już jest, już po prostu to wszystko złagodniało. Te zresztą te, te, te górki mniejsze to są efektem tego, jak łupali to wszystko i te resztki po prostu gdzieś trzeba było dać, nie?
Mhm.
Więc na te, na te mniejsze, na te mniejsze tu pagórki to dali, a w środku był taki wąwóz tu, tu był wąwóz. W tej chwili to jest tu wszystko zas-, zasypane popiołem, no, co ludzie tam powywozili, nie? No i jeszcze widoczna jest hałda z Brzezin tu. Teraz za niedługo już ją nie będzie, to już takie zdjęcie będzie już też historyczne, bo za niedługo tej hałdy nie będzie, bo tam zbierają to i niewiele to stanie.
Historyczne.
No a tutaj zdjęcia tam, gdzie ośrodek zdrowia jest, nie?
Mhm.
No to, to jest ten, to jest plac, to jest ten plac. Ten charakterystyczny budynek tu, no w tej chwili go ta rodzina ocieplała, ociepliła go i już tego, tych białych kafelków nie ma. Fajnie to wyglądało, no ale niestety charakterystyczne takie było. Niestety e, był do, dla nich też problem, bo jak to zrobili, to mieli problemy z urzędnikami później, nie? No ale co ciekawego na tym zdjęciu jest, to, że, że to jest rok dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy to tam było, e, był tu pan Grażyński przed tym pomnikiem tutaj, tu go mamy w całej okazałości.
Tego pomnika już nie ma, tak?
Nie ma, pomnika nie ma, on został e, przez Niemców e, prawdopodobnie rozebrany, nie? To tu był orzeł, to już jest chyba przed samą wojną, już on był, wyglądał tak, a to jest w latach dwudziestych, jak jeszcze widać cały ten pomnik we jeszcze, jeszcze te, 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 te kamienie, nie?
Mhm. Jak jeszcze nie był tą roślinnością porośnięty.
Co widoczne są, a tu już przed wojną był cały obrośnięty był, nie?
Mhm.
Ale co jeszcze ciekawego, to mało kto na to zwrócił uwagę, tu na ten mały budyneczek.
Na ten mały budyneczek. A to nic innego jest jak, jak mała kapliczka świętej Anny, którą zbudowali podobno powstańcy. Tak. A ten, ten pomnik to no, musiał wtedy jakiś urząd tu wybudować, no bo sami powstańcy tego nie. Ale informacje o tej kapliczce świętej Anny są, że to, że to zbudowali na, a bo, bo ten jest pomnik wyzwolenia, nie?
Mhm.
To było na tle, na, na cześć, że Śląsk przyłączony został do Polski, no to zbudowano taki, taki tu pomnik wtedy. No i tu jeszcze, jeszcze jedno zdjęcie, tu to jest w przybliżeniu ten, ta mała kapliczka, a tu pani z dzieckiem pod tym, pod tym pomnikiem wyzwolenia jest.
Pomnikiem.
No, tu jest takie zdjęcia, może nie za bardzo wyraźne nie są, dlatego że to są zdjęcia lotnicze jeszcze istniejącego, e, istniejących budynków koszarowych na wzgórzu trzysta cztery siedem.
Mhm.
Tu, tu mamy po prostu te, dzisiaj jest, zostanie tylko ten kawałeczek, to jest taki jeden schron prostokątny, natomiast te budynki tu już nie istnieją, także to jest też takie ich, takie, o, to jest zdjęcie późniejsze, jak, kiedy już ich nie ma, tych budynków, nie?
Mhm.
I wyraźniejsze to jest, to jest lotnicze. No. Tu mamy na tym zdjęciu e, wieża ciśnień, doby, które do Bytomia by, była, e, budynek gospodarczy przy tej wieży, no i tu później jest e, tradytor, czyli ostatni, ostatni tutaj największy na Dąbrówce, ostatni tu na zdjęciu, nie jako takie pokazane, a wybudowany w trzydziestym, między trzydziestym trzecim a trzydziestym czwartym, czwartym roku. Pierwszy i największy na Dąbrówce. Ten. On jest z góry, z góry zimą, też zdjęcie lotnicze z drona. No a tu mamy nasz po prostu, nasz który, schron, który można zwiedzać, nie?
Mhm.
Po, po, po tym, jak żeśmy go odnowili fajnie, to tu jest jeszcze,
Mhm. Na pewno tam kiedyś wejdziemy i pokażemy.
zapraszam, zapraszam, bardzo zapraszam. A to nasze odkrycia, nie? Na Dąbrówce schron przeciwlotniczy. Tu jest wyjście, jużśmy wchodzili. No a tu w środku, nie?
Mhm.
Jak jest, to jest jeden z, w całości, który jest ten schron. Natomiast ten drugi pod, pod e, dzisiejszym ośrodkiem zdrowia to jest tylko fragment tam. No tutaj mamy jeden ze schronów. No i to, co już nie ma, a, a jeszcze udało mi się uwiecznić na, na zdjęciach, <laughs> czyli, czyli po prostu okno, okno pancerne tego oto tego. No niestety już gdzieś tam na złomie jest, albo coś przetopiono z tego jest, jakaś konstrukcja.
To jest jeszcze jeden młyn, który był na Brynicy i to niedaleko tego naszego młynu Dąbrówki, czyli młyn Opara. Czyli młyn Opara. Młyn Opara razem z zabudowaniami, to wszystkimi, które tam dużo tych zabudowań dość było. Ciekawy jest, jak może jeszcze dojdziemy do, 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 do Brynicy i, i tam Łęgu, który opowieść, to opowiem wtedy, bo jest cały opis tego z niemieckiego przetłumaczony, jak ten gospodarz tam taką wycieczkę oprowadza i, i, to, i ten opis tam jest tego, tego młynu i ten on, on później też został rozebrany w latach sześćdziesiątych.
O tym młynie opowiadał pan o, przy historii Dąbrówki.
Ale to o młynie Dąbrówka, a nie Opara.
O młynie Dąbrówka. Okej.
A to on troszkę było w, e, on jest, w tej chwili by to było na terenie Dąbrówki.
Mhm.
W tej chwili by to było na terenie Dąbrówki. A wtedy to było w zasadzie, e, można powiedzieć, na terenie Dołków. Dołki, a dołki były podzielone między kamieniem a Dąbrówką, więc leżało niby na dołkach, ale w kamieniu, nie?
Mhm.
Takie troszkę ten, aż teraz w tej chwili by to było na terenie, bo to jest po prawej stronie Brynicy, nie? No tutaj mamy ten wypadek właśnie młyna w Dąbrówce Wielkiej, kiedy cała ściana runęła.
Mhm.
No i na tym się skończył los. No, no tutaj był spiętrzenie wody, bo każdy taki młyn to miał oddzielny taki strumień specjalny, z, przeważnie z jakimś takim stawkiem i regulowane, regulowana woda, żeby ten młyn po prostu miał ta woda, a nie żeby raz, raz było, raz nie, nie?
Mhm. No tak był napędzany.
Także przeważnie te, te odnogi nazywały się młynówkami. Młynówka, tak samo tu była młynówka. No a to już mamy na młyn elektryczny od czterdzieści czterdzieści dwa wybudowany przez, przez naszego młynarza Reszki. Tu ciekawy dokument, a mianowicie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Jest to dokument, który dokumentuje dzierża-, dzierżawę tego, młyna tego, tego, co się zawalił, tego, przez rodzinę Reszków.
Mhm.
No to jest jej dokument taki. On jest wielostronicowy, tu jest tylko są jedna stronica, ale on jest wielostronicowy, tam jest wszystko wyznaczone.
Mhm.
Tu mamy tego właśnie Wilhelma Reszki, ostatniego młynarza, i co cię, i tu, a jego e, ojciec Wincenty postawił ten krzyż. I on jest na rozdrożu, właśnie był pomiędzy tymi dwoma młynami, Opary i Reszka. Kiedyś była tam droga, teraz tam już nie, to nie ma, bo tam zakłady są te megaset i inne takie, nie? W każdym razie. I co ciekawego, odnośnie tego, bardzo ciekawo, ciekawa postać. Wyobraź sobie, rozumiesz, że on poszedł za swojego brata na wojnę. Brat miał trójkę dzieci I miał iść na wojnę. A on, a on widocznie gdzieś poszli do tam, gdzie tam był ten mobilizacyjny i wręczali im ten, poszli i on za niego poszedł na wojnę. I wrócił zdro, cały i zdrowy na szczęście. Nie? Także taki już bardzo, bardzo szlachetno, szlachetny gest, nie?
Szlachetny. Mhm.
No tu mówię tak samo, ten e, od Kazimierza Siei, tylko z innej strony, nie?
Mhm.
Na Jagielloński. No tutaj jest początek Jagielloński?
Rozumiem, że tutaj teraz idziemy do kościoła.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
To jest droga do, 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 do kościoła.
A tu mamy początek, początek tej Jagiellońskiej, czyli tu by mieli ten, ta karczma od, od Wydry, nie? Też ciekawo, bardzo ciekawa postać, e, ten pan Wydra, też powstaniec, no i dzięki temu, że był powstańcem, powstańcem, no to go prześladowali, nie? Prześladowali, w końcu wylądował w Oświęcimie i tam w Oświęcimiu zmarł. No tu znowu charakterystyczne domy, wcześniejsze też jeszcze e, ze strzechą. To niby pięćdziesiąty szósty rok jeszcze, to, to chyba pozostały, a to, to nie, czy, ale to już budowane na pewno wcześniej. No tu mamy z kolei kopalnię Rozalię, nie?
Mhm.
Też tutaj wcześniejsze zdjęcie. Tu kotłownia, kotłownia, tysiąc dziewięćset trzynasty rok. Tak wyglądała po prostu, żeby, żeby mieć, kotłownia była po to, żeby mieć parę, a para była po to, żeby napędzać te oto pompy parowe, które były potrzebne do, do po prostu funkcjonowania tamtych urządzeń w te, przy kopalnianej, nie?
Mhm.
I tam później pompy w ogóle były te głębinowe na końcu tego, także to, to wszystko było potrzebne do, do wytwarzania tej pary, dlatego to kotłownia była. Bardzo ciekawy budynek szybu Koler. To jest szyb, nie? A wygląda jak barbakan jakiś taki okrągły. Ten i w środku zdjęcie też akurat posiadam. Normalny w środku jest szyb, że można schodzić po drabinach chyba tam nawet do, do prawie do sześćdziesięciu metrów. No i tutaj ten, co tam już wcześniej rzekł, wspominał, wieża ciśnień. To wieża ciśnień i ten budynek gospodarczy tu na lewej stronie jest. Także to ona była do... Też e, rzekomo rozebrano przez, w czasie budowy tam tych bunkrów.
Mhm.
E, że to niby jako obawiali się, że to będzie punkt taki charakterystyczny dla lotnictwa, nie?
Mhm.
Że koło tej wieży jest bunkier, no to będziemy wiedzieć, aha, szukamy wieży, że była ponad i ten, dlatego wzięli to i, i rozwalili ta wieżę. Podobno tak, takie są informacje. No. No i przestała istnieć, czyli, czyli gdzieś w trzydziestym trzecim, czwartym roku e, przestała istnieć ta wieża. Ona miała za zadanie wodę przepompować z kopalni e, Rozalia i do miasta Bytom. A poza tym drugą wieża była jeszcze na terenie kopalni Rozalia, bo taka informacja jest, że Katowice kupili kopalnię Rozalia razem z wieżą ciśnień.
Ponieważ grunt pomiędzy Murckami a Dąbrówką, Dąbrówka jest niżej, żeby to można było pompować tą, tą wodę, to z wieży ciśnień z Rózalki do Bytkowa tam był zbiornik i to wtedy jeszcze do Katowic w dalszym, dalszym ciągu można było ta, ta woda pompować stamtąd, nie?
Mhm.
No tutaj mamy takie e, zdjęcie, już e, wchodzimy w teren kościelny, że tak powiem, i był taki wypadek w roku, w, podczas wojny, że samolot awaryjnie wylądował przy naszym kościele. No miał taką pecha, że zamiast lecieć wzdłuż pola, to leciał wszerz i przez miedzę przekoziołkować, koziołkował i się roztrzasł, nie? Pilota wzięli, ale nie wiadomo, czy przeżył, czy nie. Samolot, samolot pozbierali i także nie zostało nic. Dzisiaj by szukać, to i tak by się nie znalazło i tak.
Na tym skończymy pierwszą część. Zapraszamy na część drugą.